jedenastego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego. Grzbiet Spaterski, wschodnia Ukraina. Burza miała, zamienił góry w białą trumnę. Przy temperaturze minus piętnaście D F wiatr się zerwał przez kanion jak ostrze piły, miażdżąc wszystko, czego dotknął, zamieniając je w lód. Przez ten zamrożony korytarz prawie trzy. Rosyjski konwój pancerny o długości jeden przecinek pięć kilometrów sunął naprzód, powoli, ciężkie i nie były, po prostu przemieszczając się przez zamieć. Wchodzili do miejsca zbudowanego specjalnie dla nich. Przez siedemnaście kolejnych nocy ukraińskie zespoły rozpoznawcze miały śledził tę samą rosyjską kolumnę pancerną, przeciskając się przez ten wąski łańcuch górski. Zawsze po północy, pojedynczym rzędem, podążając dokładnie wytyczoną trasą przez grzbiet w czasach sowieckich. Trasa tak wąska, że mogły się na niej zmieścić dwa czołgi. Nie mijać się. Trasa bez wyjście dokładnie na jeden przecinek osiem mili. Trasa, która stał się tunelem śmierci w momencie, gdy Ukraina postanowili go zamknąć. I Rosjanie niczego nie podejrzewali. Ich konwój, siedemdziesiąt dwa pojazdy poruszające się niczym stalowy wąż, czterdzieści czołgów T siedemdziesiąt dwa B trzy, siedemnaście M T L B S, piętnaście B T R, osiemdziesiąt dwa A S, wszystkie chronione przez dwa buki, baterie M trzy i stanowisko S czterysta oddalone o około dwadzieścia jeden kilometrów. Każdy pojazd przewoził część, wysyłka ponad sto sześćdziesiąt zero nowych, produkowane miny przeciwpancerne. Tygodniowy ładunek o wartości dziesięć milionów dolarów zmierzający w kierunku przedni punkt zaopatrzenia w pobliżu Lyman, wspieranie logistyki frontu Rosji. W Moskwie uważano, że ta nocna trasa jest nietykalna. Powtarzali to dwanaście razy. Z ostatnich trzynastu nocy o tej samej godzinie, z tą samą prędkością. Rutyna stała się, ich religia i rutyna miały się wkrótce zmienić, stać się ich upadkiem. Ukraiński styl nadzoru Orlanda, drony ulepszone o ultraodporne na zimno, baterie o wytrzymałości od dwudziestu dwóch D K F do trzydziestu D C miały, śledził rytm nocnego ruchu konwojów. Systemy mapowania wspomagane sztuczną inteligencją. Monitorował każdy ruch Rosjan, każdy opad śniegu, każdy podmuch wiatru, każda chwila słabości. O trzy pięć rano czołg wiodący przetoczył się przez wąskie przewężenie, punkt pomiędzy dwiema ścianami skalnymi. Ukraiński dowódca szepnął do radia. Jego głos był spokojny. Jego oddech krystalizuje się w powietrzu. Pierwsza faza potwierdzona. Nie atakuj, dopóki nie zostanie osiągnięty cel. Czołg mija znacznik. Pułapka się obudziła. Noc się zmieniła, a Ukraina była wreszcie gotowa zamknąć paszczę. O godzinie trzy dwanaście.
Sześć minut po konwoju przekroczył granicę, góry w końcu odetchnęły. Z pęknięć wypłynęły. Wzdłuż ścian kanionu ciemność się poruszyła. Dwadzieścia mikrodronów wślizgnęło się w zamieć, ich wirniki zostały pochłonięte przez wiatr. To nie były drony szturmowe. Były jedynie początkową iluzją, o wiele głębszą pułapkę. Każdy niósł kompaktowy moduł termiczny skalibrowany do sto dwadzieścia pięć do pięćdziesiąt dziewięć D, uwalniając kontrolowane strumienie ciepłego powietrza do mroźnej burzy. Resztę zrobiła zamieć. Zimne wiatry niosły sztuczne ciepło w górę, skręcając je w długie termiczne wstęgi, rozciągające się przez kanion. W ciągu kilku sekund drony pomalowały niebo. Z fantomową kolumną pancerną ogromny sygnał termiczny, który wyglądał jak cały ukraiński batalion maszeruje przez burzę. Nic z tego nie było prawdziwe, ale dwadzieścia jeden kilometrów dalej, w dusznej kabinie dowodzenia, montaż rosyjskiego Buka trzy i S czterysta. Operator radaru rzucił się do przodu, gdy jego ekran rozbłysnął czerwienią. Nie trzy cele, nie dwadzieścia, ale cały opancerzony. Formacja materializująca się z niczego. Brygada duchów powstaje w środku. Zamieć przypominająca koszmar. O godzinie trzy czternaście rano panika osiągnęła już poziom krytyczny. Jednostki artyleryjskie otrzymały rozkaz przegrupowania. Dziesięć pocisków przecięło niebo z pozorną prędkością, rozsiewając ogień po burzy. Kilka minut później dwanaście ukraińskich dronów wabików rozpadło się, każdy z nich zgasł niczym dogasający żar. Dla rosyjskiego operatora wyglądało to jak zwycięstwo, czyste trafienie, dowód, że niebo wciąż należy do niego. Tymczasem prawdziwy rosyjski konwój nadal ciągnął się naprzód, niemal ślepy w białej mgle, która ograniczyła widoczność do siedem przecinek sześćdziesiąt sześć metrów. Lód pękał wzdłuż ścian kanionu. Wiatr uderzał w nich z prędkością sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Silniki jęczały pod zimnym metalem, kurcząc się pod ciśnieniem. Dryfowali coraz głębiej w pułapkę, nieświadomi tego, co ich czekało. O trzy dziewiętnaście rano czujniki ciśnienia zakopane pod śniegiem przesłały pierwszy sygnał do ukraińskiego centrum dowodzenia. Kanion to potwierdził. Rosjanie byli dokładnie tam, gdzie chciała ich Ukraina, a kolejna faza miała się rozpocząć. Czy rosyjski system obronny zdąży się dostosować, czy też Ukraina zaaranżowała atak, który ominął wszystkie zabezpieczenia, którym ufała? Właśnie na to czekała Ukraina. Dokładnie na tym odcinku, gdzie góra zwężała się do trzy przecinek trzy metrów niczym kamienny lej wyrzeźbiony przez wieki wiatru. Żaden czołg nie mógł tu zawrócić. Żaden pojazd nie mógł cofnąć się bez uderzenia w skałę.
To był naturalny zacisk, a jego szczęki miały się zamknąć. Ukraińscy oficerowie wykryli słabość systemów obrony powietrznej S czterysta i Buk M trzy, gdy te znajdowały się w trybie gotowości do przeładowania pocisków. Nie mogąc się skupić i spóźniając się z zapewnieniem ciągłej ochrony konwoju, dowódca ukraińskiej drużyny wydał cichy rozkaz przez zaszyfrowaną linię. Druga faza ataku. trzy dwadzieścia trzy rano, dwadzieścia osiem dronów F P V Hunter służących do walki elektronicznej wystartowało z pokrytych śniegiem schronów. Każdy z nich niósł ładunek kumulacyjny o masie jeden przecinek jeden kilogram, dwa przecinek dwa funta przypisany do konkretnego pojazdu, sterowany przez sztuczną inteligencję, która zapamiętała każdą skałę, trasę i wirujący prąd powietrza w kanionie. Wyskoczyli ze swoich schronów niczym polujące jastrzębie, przecinając burzę stromymi, kontrolowanymi skokami. O trzy dwadzieścia osiem rano pierwsza eksplozja uderzyła w drona numer trzy, który uderzył w lewą stronę pierścienia wieży czołgu wiodącego. Słabości, której obawiali się nawet doświadczeni radzieccy inżynierowie. Ładunek kumulacyjny przepalił piętnaście centymetrów pancerza w mgnieniu oka. Eksplozja nie tylko unieruchomiła czołg, ale także obróciła czterdziestosześciotonowy pojazd na bok, całkowicie blokując drogę. Zanim czołg numer dwa rozbił się zbyt późno. Jego gąsienice ślizgały się na lodzie niczym stalowe sanie, uderzając w ołowiany zbiornik z prędkością dwadzieścia dziewięć kilometrów na godzinę, generując siłę uderzenia przekraczającą dziewięćset zero newtonów. Czołg numer trzy uderzył w zbiornik numer dwa. Czołg numer cztery uderzył w zbiornik numer trzy. W ciągu jedenastu sekund cała rosyjska formacja zamieniła się w pojedynczą, zespawaną masę. tysiąc czterysta ton pancerza uwięzionego w kanionie, niewiele szerszym od samochodu ciężarowego. Druga fala dronów została wysłana natychmiast. Celem tych dronów nie był pancerz, lecz układ nerwowy. Dron numer siedem uderzył w komorę łączności. Pozostałe trafiły w działo K A L sto dwadzieścia pięć milimetrów B T R osiemdziesiąt dwa A. Kilka kolejnych wbiło się prosto w komorę silnika pojazdu dowodzenia. Każda eksplozja była wzmacniana przez ściany kanionu, przez co każde uderzenie zamieniało się w grzmot rozchodzący się na wiele kilometrów. Rosyjskie wojska próbowały odpowiedzieć ogniem, ale ich wieże nie mogły przejechać przez wąski przesmyk. Piechota próbowała zsiąść z koni, ale ślizgała się na lodzie lub została przygnieciona odłamkami metalu spadającymi niczym deszcz stali. W ciągu pięć minut góra przestała rozbrzmiewać odgłosem silników. Odbiło się echem od eksplozji prawie osiemdziesiąt pojazdów zmiażdżonych w jedną sztywną kolumnę metalu uwięzioną w najwęższym punkcie.
Jeśli śledziłeś bitwę do tego momentu, nie mrugaj teraz. Następne minuty zadecydują o wszystkim. Jesteście gotowi zobaczyć, co się stanie, gdy sam kanion zwróci się przeciwko Rosji. trzy czterdzieści dwa. Dla Rosjan odległość między chaosem a katastrofą wynosiła zaledwie kilka sekund. Ale w tak wąskim kanionie jak ten, kilka sekund wystarczyłoby unicestwić całą kolumnę pancerną. Pierwsza eksplozja rozerwała pojazd z siłą równą dwa przecinek jeden w skali R T O R. Druga eksplozja zapaliła cysternę z paliwem znajdującą się zaledwie dziewięć metrów dalej. Trzecia eksplozja zdetonowała magazyn amunicji czołgu numer osiemnaście, zrywając z kadłuba całą wieżę ważącą osiem przecinek dwa tony stali. Poleciała w górę, uderzyła w ścianę kanionu i runęła niczym gilotyna, przecinając na pół cały oddział rosyjskiej piechoty. Pojazd dowodzenia, który został trafiony, płonął w temperaturze tysiąc dziewięćset F osiemset siedemdziesiąt D C. Jego elektronika wyparowała, a załoga była pozbawiona energii, zanim w ogóle zdała sobie sprawę z trafienia. Po zniszczeniu węzła dowodzenia cała rosyjska formacja doświadczyła tego, co analitycy pola walki nazywają cichym zaciemnieniem. Nie wydano żadnych rozkazów, nie przekazano żadnych ostrzeżeń, nie było koordynacji, panował tylko chaos. Za zablokowanymi czołgami transportery opancerzone próbowały cofnąć, ale bezskutecznie. Kanion miał zaledwie trzy przecinek trzy metry szerokości. B T R osiemdziesiąt dwa potrzebuje sześć przecinek siedem metr, żeby zawrócić. Nawet w idealnych warunkach cofanie szesnastotonowego transportera opancerzonego po lodzie to jak igranie z grawitacją. Dwa transportery i tak próbowały. Oba zakończyły się niepowodzeniem. Jeden z nich zsunął się bokiem, uderzając w ścianę kanionu z siłą wystarczającą do pęknięcia zawieszenia. Drugi cofnął zbyt szybko i uderzył w tył ciężarówki przewożącej sto trzydzieści dwa pociski odłamkowo burzące. Samo zderzenie wystarczyło, aby odpalić zapalniki. Kanion zamienił się w piec. Temperatury wzrosły powyżej tysiąc sto D C, co było wystarczające, aby stopić aluminiowe elementy i odkształcić stalowe ramy zawieszenia. Gęsty dym uwięziony między granitowymi ścianami dusił mężczyzn uwięzionych w ich pancernych grobowcach. Widoczność spadła do zaledwie kilku cali. Radia wydawały trzaski i zakłócenia. Lufy dział się przegrzały. Przewody hydrauliczne pękły. Ponad nimi Ukraina wysłała trzecią falę dronów, osiem, każdy uzbrojony w ładunki przeciwpancerne, przeznaczone do walki w zamkniętych przestrzeniach. Nie atakowały z daleka. Przelatywały kilka centymetrów nad płonącym gruntem, przeciskając się przez szczeliny między pojazdami, prześlizgując się pod przewodami paliwowymi i rurami wydechowymi.
Każde uderzenie było precyzyjne. Każda detonacja była decydująca. Każda mijająca sekunda oznaczała kolejny upadek rosyjskiej linii obronnej. O trzy czterdzieści sześć bitwa przestała być walką. Stała się demontażem. Rosja nie tylko straciła mobilność. Stracili kanion, a kanion dokańczał dzieła. pięć dziesięć. Pierwszy świt nad przełęczą Spiaterską. Gdy słońce w końcu wyłoniło się zza horyzontu, jego oczom ukazało się nie pole bitwy, lecz cmentarz wyrzeźbiony ogniem. Wiatr zamieci osłabł, a przez rzednący dym ukraińskie drony zwiadowcze uchwyciły pełną skalę zniszczeń. To, co wjechało do kanionu jako kolumna trzydzieści cztery rosyjskich pojazdów pancernych, przekształciło się w skręcony, poczerniały korytarz ze stali. Spośród dwudziestu dwóch czołgów tylko trzy miały nienaruszone hale, a żaden nie był sprawny. Wszystkie dwanaście transporterów opancerzonych zostało unieruchomionych lub spalonych. W sumie na odcinku drogi o długości zaledwie dwóch boisk piłkarskich leżało porozrzucane ponad tysiąc czterysta ton rosyjskiego sprzętu opancerzonego. Zdjęcia satelitarne potwierdziły później coś jeszcze bardziej szokującego. Sygnał cieplny wykryty nad kanionem wyniósł ponad dwa przecinek sześć gigabajta, czyli tyle, ile wytwarzają odlewnie przemysłowe, a nie pola bitew. Góra nie tylko była świadkiem zniszczenia. Ona je dokończyła. Po zniszczeniu pojazdu dowodzenia i zniszczeniu sieci komunikacyjnych przez temperaturę wewnętrzną sięgającą tysiąc dziewięćset deg. Rosyjska brygada nadzorująca sektor Lyman weszła w to, co analitycy wojskowi określili jako siedemdziesiątdwugodzinną próżnię dowodzenia. Baterie artyleryjskie nie otrzymały żadnych danych o celach. Konwoje z zaopatrzeniem, osiem z nich, zatrzymało się na odcinku czterdzieści siedem mil. Przerażone, że czeka je ten sam los, oddziały piechoty w pobliżu Boyle. Herka zgłosiły, że nie mają żadnych instrukcji, nie mają uzupełnień amunicji i nie mają pewności, kto jeszcze żyje. Ukraina szybko zareagowała w obliczu tego paraliżu. Około południa ukraińska piechota zmechanizowana pokonała cztery przecinek dwa mili wzdłuż flanki Lyman, nie napotykając ani jednego aktywnego rosyjskiego czołgu. Zespoły dronów zaatakowały dwa kolejne rosyjskie posterunki, których obsługa radarów była nadal sparaliżowana utratą kolumny pancernej. Pewien rosyjski oficer zanotował później w przechwyconej transmisji: nie straciliśmy drogi, straciliśmy kierunek wojny. Jednak psychologiczny wpływ tego zdarzenia był jeszcze bardziej druzgocący. Nagrania płonących czołgów uwięzionych w kamiennym gardzieli zaczęły krążyć po rosyjskich kanałach mimo prób cenzury. Żołnierze stacjonujący wiele mil dalej odmówili przekroczenia jakichkolwiek górskich przełęczy.
Grupy telegraficzne donosiły o nowym zwrocie, który zaczął się rozprzestrzeniać wśród rosyjskich żołnierzy. Grzbiet zjada pancerz. O osiemnaście czterdzieści, gdy ogień wciąż się tlił, ukraiński dowódca, który nadzorował zasadzkę, wysłał ostatnią wiadomość do swojej jednostki. Myśleli, że góra ich ochroni. Dziś w nocy góra postanowiła nas ochronić. Grzbiet zmienił właściciela, a wraz z nim pęd całego frontu. Gdy świt zapadł nad wzgórzem Spataherk, pożary, które płonęły przez całą noc, w końcu zaczęły przygasać, pozostawiając jedynie pokręcony krajobraz stali dymu i ciszy. Ale prawdziwy wpływ zasadzki sięgał daleko poza wąski kanion, w którym zniknęła rosyjska kolumna pancerna. Rozprzestrzeniało się poprzez centra dowodzenia, linie zaopatrzeniowe, kruche morale, spajające wschodni front Rosji. Dla Ukrainy było to coś więcej niż zwycięstwo. To była wiadomość. Wiadomość wyryta w granicie, zapisana w zwęglonych szczątkach dwadzieścia dwa czołgów, która rozbrzmiewała echem na polu bitwy, które zbyt często przechylało się na korzyść Moskwy. Przekaz, który nie opierał się na ogromnych budżetach, przytłaczającej sile ognia, ani flotach myśliwców. Zamiast tego opierał się na czymś o wiele bardziej niebezpiecznym: precyzji, cierpliwości i umiejętności wykorzystania pewności siebie wroga przeciwko niemu. Z militarnego punktu widzenia zniszczenie kolumny siedemdziesiąt dwa pojazdów pancernych w Przełęczy Górskiej to zwycięstwo taktyczne. Jednak konsekwencje, siedemdziesiąt dwa godzinna przerwa w dostawie prądu, paraliż ośmiu konwojów zaopatrzeniowych i załamanie się flanki Lyman były strategicznymi trzęsieniami ziemi. Zmienili równowagę inicjatywy, oddając Ukrainie czas, terytorium i dynamikę, za cenę tak niewielką, że zmieściłaby się w tylnej części samochodu ciężarowego. Dla Rosji grzbiet ten stał się symbolem czegoś mroczniejszego. Przypomnieniem, że nawet najmocniejszy pancerz staje się kruchy w niewłaściwym terenie. Przypomnienie, że przewidywalne korzenie, przewidywalne rutyny i przewidywalne myślenie zamieniają góry w drapieżniki. A dla tych, którzy studiują wojnę, to, co wydarzyło się czternastego grudnia, będzie zapamiętane nie ze względu na eksplozję, nie ze względu na ogień, ale ze względu na prostotę lekcji. Czasami pola bitwy nie trzeba wygrywać. Czasami pole bitwy wybiera zwycięzcę. A tego mroźnego poranka góry wybrały Ukrainę. Dziękuję za oglądanie. A jeśli uważasz, że ta historia jest wartościowa, polub ją i udostępnij, ponieważ w każdej bitwie ostateczne zwycięstwo zawsze zależy od inteligencji.